Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będzie jazda na nowym koniku. Ten konik prezentuję, że nie ma imienia, bo on raczej u mnie nie zostaje. To jeszcze nie jest pewne. Ale ogólnie tam idą chmury, a więc muszę się pośpieszyć. Już są coraz bliżej. I wzięłam ogólnie dwa ogłowia. To jest y, Aronka. I wzięłam też ogłowie Aroła. Myślę, że będzie dobre. Napierśnik Aroła i wodzę. Dzisiaj będziemy mieli małych kolegów, bo są u mojej babci małe kotki. To jest jeden, są ogólnie cztery. No, gdzie idziesz? Gdzie idziemy? I tutaj są jeszcze dwa. Yy, I tutaj mamusia. Eee, mama się nazywa Beczka. Eee, no i tak. Eee, siodłamy, bo boję się, że nie zdążę i zacznie lać. Ja sobie ją osiodłam i widzimy się zaraz. Miejsce, bo ta chmura jest coraz bliżej. Po prostu tutaj koniki będą sobie stały, jakby Aronek będzie sobie stał no po prostu pod dachem. Siodłamy ją dalej. Albo jego. Dobra, ogólnie to ogłowie za nic na nią nie wejdzie. Dosłownie jest z tego samego szablonu uszyta, co... E, znaczy nie z tego samego, troszeczkę go przerobiłam. E, co jest Arrow. No dość mocno przerobiłam, bo tutaj je skróciłam dość mocno. E, I pyszczek trochę ma skrócony. No i za nic na świecie nie wejdzie na nią to ogłowie. Więc założę po prostu kantar, w którym przyjechała. I ona przyjechała tutaj wczoraj, przedwczoraj przyjechałam właśnie do babci. I ona nie miała ani uszu, ani grzywki, ani grzywy. I właśnie jej doszyłam. I nie będzie padać, ani, znaczy padać troszeczkę będzie pewnie, ale burzy nie będzie, bo jak tam już się robi jasno. Więc ja jakoś was tu może ustawię i yy, założę jak kantar i dopnę wodzę. Bo muszę zrobić jej po prostu jej własne ogłowie. Osiodłam już bez kamery. Gotowa, po prostu ona jest ubrana w jakiś wieśniak po prostu, bo ma tak wytok. Okej. Wodze, okej. Kantar ma jeszcze do przyszycia <laughs> i ten napierśnik. Totalnie do niczego nie pasujący. Jeszcze tutaj ma plakietkę gwiazdki, bo to jest kantar gwiazdki. Tu ma jeszcze różowe diamenciki. Totalnie do niczego nie pasujące. No ale to już użyłam jej napierśnik, bo chcę ją mieć pod większą kontrolą. Jak nie mam po prostu, wiecie, ogłowia, to chcę mieć ją pod większą kontrolą. I już sobie idziemy. I ta chmura jest jakby nad nami.
Ale jak zacznie padać, jak zacznie mocno padać, to pójdę do domu, a jak będzie tak nie mocno, to ten jakby coś szeleściło, to tutaj kotki znalazły po prostu najlepszą zabawę, że jeden tam siedzi i resztę wskakuje. No i teraz idą do mnie. Halo? Hejka. Hejeczka. No i tak, e, trzeba będzie na nie troszeczkę uważać. E, ogólnie jest mega duszno. I ja na razie sobie ją występuję z ręki. Ją lub jego. Dobra, po prostu e, przyjmijmy, że to jest ona. A kamyk mi wpadł do buta. No. E, I co to za małe chcą przejść na drugi? O, poczekajcie. I ja sobie na nią już wsiadłam. I mm, ogólnie jest dość lekka. Konia A trzy, bo pierwszy raz w życiu uszyłam konia A trzy, brawo ja. E, to jest naprawdę mega leciutka, leciutka. Jeden z ładniejszych koni, jakie uszyłam. No oczywiście, że to nie, nie wiem, jakiś F T lub M S. No może to nie przypomina, ale nie jest złe. Trochę ma tu pyszczek otwarty. Jest ociupinkę krzywa, bo to jest je, no jednak moje pierwsze trzy w życiu. I też sorry, bo koło mnie jest mega ruchliwa droga. No i tak, my się występujemy i zaczniemy kusik. Ogólnie jeszcze nie powiem wam, nie wiem, wieku rodziców. Ogólnie w rodziców się nie bawię. Wiek, no, czasami, jak mi się chce, szczerze mówiąc. Um, w rasę, no to raczej. To jest ogólnie taki Ślązak albo koń polski sportowy, też może w sumie być. Jeszcze popatrzę na rasy. A więc ja się widzę już w kusiku. Mam sobie wodę, więc kus. I ogólnie chciałabym sobie dzisiaj coś jeszcze skoczyć. Dobrze, teraz tutaj zrobimy sobie pół woltę, żeby kierunek zmienić. Brrr. Dobry koń. Odczucia, że jest mega wysoka.
I fajno ogólnie w kuściku jest. Ogólnie trzydziestego pierwszego lipca będę zdawała odznakę jeżdżę konno. Więc ogólnie się nie stresuję, bo odznaka jeżdżę konno jest naprawdę mega łatwa. W sumie jeżdżę już cztery lata konno, a więc no przydałoby się zdać. Więc może coś Wam y, nagram z tej odznaki. I mówię, że dzisiaj jest dwudziestego piątego lipca, a odznaka jest trzydziestego pierwszego i ogólnie trzydziestego pierwszego jest odznaka, a ja trzeciego, jakby za trzy, yy, jak będzie trzydziesty pierwszy, to za trzy dni, jadę na ko- trzy dni po zdaniu odznaki jadę na kolonię. E, I o tej kolonii Wam opowiadałam w odcinku wyjaśniającym, dlaczego mnie tak długo nie było. No, więc sobie zaraz może zagalopujemy. Kus. Na drugą stronę zrobimy sobie kółeczko i zaczniemy galopować. Hop. Dobry koń. Słodziaczek? Czy to słodziaczek? Czy to słodziaczek? Zostawię Wam telefon i yy, no po prostu zostawię Wam telefon i zobaczcie, jak ona jeździ. Dobra, chwilę sobie poskakałam i ym, ja tu sobie chwilkę poskaczę. Tutaj ten najazd jest po prostu najłatwiejszy. To jest około pięćdziesiąt centymetrów. Teraz galop.
Nóżka. Oj, dotknięcie. Dobry koń. Z galopu do stój. Się nazywa klasa. Jakiś samolot nad nami leci. I teraz tam skakaliśmy około pięćdziesiąt centymetrów. Teraz sobie przeskoczymy to. To ma około czterdzieści pięć, to jest, albo pięćdziesiąt też, też. Sobie. Ups. Tutaj musi być leciutki szczupak, bo mm, jakby wybijamy się w tym miejscu i lądujemy dopiero w tym, bo jak wylądujemy za blisko, to możemy stanąć na krawężnik. No a więc tak. Dobra. Teraz tutaj ładnie techniką polską. Teraz slalom. Dobra. Teraz sobie tutaj będzie ciasno, ale... Ups, klapek mi spadł. Brut, brut. Zgubiłam klapka. Dobra, odzyskałam. I teraz idziemy na takie trzydzieści. I tu będzie jeszcze większy szczupak, no ale... Hops. Dobry koń. Brut, brut, brut. O, się zmęczyłam. Słodziutka. Brut, brut. Dobra, i ja się będę stępować. Ja już długo skaczemy, a nie wygląda, ale jest dzisiaj mega, mega, mega gorąco. Jestem już cała spocona. A więc ja się już będę stępować i kończyć. Ten film będzie miał z osiem minut, a i więcej. A więc ja sobie zawracam. Um, i jedziemy sobie już. Dobra, i teraz sobie ją rozsiodłamy. Muszę zrobić taki prowizoryczny padoczek, padoczek. Więc żeby on tutaj nie został na widoku, to ja sobie damy tam. Ja tam dziecko płacze. Yy, ale on sobie tutaj chwilkę zostaną. Ja tylko sobie wez-, ja tylko sobie sprzęt zabiorę do domu. I jak zacznie padać, to po prostu przyjdę po nie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczki, papatki.